Jesteśmy globalnym przedsiębiorstwem energetycznym, które jest obecne w 30 krajach na 6 kontynentach. Osią strategii grupy jest transformacja energetyczna. W perspektywie roku 2045 chcemy osiągnąć pełną neutralność węglową. Jednocześnie skupiamy się na tym, żeby dostarczać w pełni zdekarbonizowaną energię dla naszych klientów. Biorąc pod uwagę strategię Engie, mogę powiedzieć, że jesteśmy emanacją transformacji energetycznej. Praktycznie jesteśmy obecni na każdym etapie łańcucha wartości dodanej, jeśli chodzi o energetykę odnawialną, począwszy od developmentu, budowy, jak i eksploatacji jednostek wytwórczych i magazynów energii. Będziemy produkować zielony gaz. Budujemy silną i zintegrowaną strukturę komercyjną, która będzie umożliwiała w sposób właśnie zintegrowany zarządzanie pozycją zielonej energii zarówno na rynku hurtowym, jak i wobec naszych klientów. W związku z czym będziemy w Polsce realizować strategię, mam nadzieję, z sukcesem i w perspektywie kolejnych lat.